Rozejm w Żorach, 1407. Rozejm w Żorach był umową pokojową zawartą 7 listopada 1407 roku pomiędzy księciem cieszyńskim Przemysławem I Noszakiem a księciem opawskim Janem II Żelaznym. Zakończył on konflikt, który wybuchł w 1406 roku z powodu sporu o ziemię należące do zmarłego księcia raciborskiego Leszka. Tło historyczne. W 1406 roku zmarł bezpotomnie Leszek, książę raciborski z dynastii Piastów. Jego ziemie były pożądane przez wielu sąsiadów, zwłaszcza przez księcia cieszyńskiego Przemysława I Noszaka i księcia opawskiego Jana II Żelaznego. Obaj byli spokrewnieni z Leszkiem i uważali się za jego prawowitych spadkobierców. Przemysław I Noszak był synem Elżbiety, siostry Leszka, a Jan II Żelazny był synem Anny, córki Leszka. Przemysław I Noszak był sprzymierzony z królem Polski Władysławem II Jagiełłą, który popierał jego roszczenia do raciborskiego dziedzictwa. Jan II Żelazny był natomiast stroną cesarza rzymsko-niemieckiego Zygmunta Luksemburskiego, który chciał utrzymać wpływy na Śląsku. W 1406 roku doszło do otwartego konfliktu zbrojnego pomiędzy oboma książętami, który trwał przez rok. Postanowienia rozejmu. W 1407 roku obie strony zgodziły się na zawarcie rozejmu w Żorach, miasteczku leżącym na granicy księstw cieszyńskiego i opawskiego. Rozejm został pośredniczony przez biskupa wrocławskiego Wacława II Legnickiego i księcia oleśnickiego Konrada III Starego. Rozejm przewidywał następujące postanowienia. Przemysław I Noszak i Jan II Żelazny zobowiązali się do zaprzestania walk i wzajemnego szkodzenia. Przemysław I Noszak zrzekł się roszczeń do księstwa raciborskiego na rzecz Jana II Żelaznego, który zobowiązał się do zapłaty 6000 kopiejek groszy praskich. Przemysław I Noszak zobowiązał się do sprzedaży książęcej wsi Garwolin Jankowi II Żelaznemu za 1000 kopiejek groszy praskich. Przemysław I Noszak i Jan II Żelazny zobowiązali się do wzajemnej pomocy w razie zagrożenia zewnętrznego lub wewnętrznego. Przemysław I Noszak i Jan II Żelazny zobowiązali się do zachowania wierności królowi Polski Władysławowi II Jagielle i cesarzowi rzymsko-niemieckiemu Zygmuntowi Luksemburskiemu. Skutki rozejmu. Rozejm w Żorach zakończył konflikt pomiędzy książętami cieszyńskim i opawskim, ale nie rozwiązał kwestii spadku po Leszku. Jan II Żelazny nie był w stanie zapłacić Przemysławowi I Noszakowi całej sumy, którą się zobowiązał. Ponadto w 1410 roku zmarł bezpotomnie król Czech i Węgier Wacław IV Luksemburski, brat Zygmunta Luksemburskiego.
Wywołało to kryzys dynastyczny i walki o koronę czeską, w które zaangażowali się obaj książęta. Przemysław I Noszak poparł kandydaturę Władysława II Jagiełły, a Jan II Żelazny kandydaturę Zygmunta Luksemburskiego. W 1412 roku doszło do ponownego wybuchu wojny pomiędzy nimi, która trwała do 1417 roku, kiedy to zawarto kolejny rozejm w Cieszynie. Rozejm w Żorach był więc tylko tymczasowym zawieszeniem broni, które nie przyniosło trwałego pokoju na Śląsku. Jednakże miał on znaczenie dla historii Polski, ponieważ umocnił sojusz pomiędzy Przemysławem I Noszakiem a Władysławem II Jagiełłą, który był ważny dla obrony polskich interesów na Śląsku i w Czechach.